Idziemy obudzić Nexa. Brat się nie obudził, mieliśmy 10 iść na trening. Kojarzy mi się to miejsce. A dokładnie tamto. Drugi dzień pod rząd dzieje się z Nexem to samo. Przesypia i myśli, że nie pójdę do jego domu go obudzić. Nie, pójdę i go obudzę. Wejdę mu do pokoju. Będę miał insane clip. Dwa sanki bezpańskie znalazłem. Might as well just. Dobra, dobra. Cześć, Nathan. 11. Mieliśmy wstać o 9. Mieliśmy iść na trening, czekaj na dawno. Farmujemy gift, bo jest insane, nie? To jest insane. Patrzcie, może coś tu jeszcze jest, błagam. Stary, to nie jest przeterminowane? Jest. Insane. Już lecimy.
W domu, taką przedtreningóweczkę sobie wziąłem. Patrzę, jak to się będzie rozpuszczać w mojej japie.
Chciałem może mi dać Biegniemy na bus, ale jest ważna informacja.
O.
No.
No Szymon Szczepanek.
Pokaż to. Szymon Szczepanek, bracie, to jest chore. 3 minuty do busa. Bierzcie śnieg do łap. Bo jak macie zimne ręce, podnosicie więcej. To jest taki mini lifehack.
Tylko jak chcesz się rozgrzać na trening, to idziesz do kaloryfera, a nie na bieżnię, nie? To jest twój lifehack.
Mogę być na odcinku? Mogę być na odcinku? Proszę.
<laughs> Nie, nie będziesz.
Wielkie pozdro dla dobrych chłopaków, 60. Jazda z KWDP
No i zostałem ten.
i był, będzie, jest z GKS.
<laughs> Pięknie. Chłopaki z Katowic też zobaczą.
No to chuj im w dupę, niech przyjdą, się zmierzymy.
<laughs>
Miłego treningu i pamiętaj, 60 jazda z tak?
Raczej komentarz jest chore.
Wołaj.
Pojebane wtedy, no. Lecimy. Znowu. I zrobi się ups. Come on. Aż tak? Ale nie rób tak szybko. Zrób tak, wiesz, po to, żeby mieć klipa, nie? <laughs>
Chyba widziałeś Davida Laida ostatnio?
Tak, jest stary i bloated i jest mniejszy. Trochę słabo, ale wiesz, wiek.
Zszedł z cyklu, to co sądzisz o Cartim?
Ale nie, w sensie tak w sumie to fajny jest do editów jakiejś deski czy coś, ale na co dzień bym tego nie słuchał, po prostu bym nie potrafił.
A co jakby ten film miał tylko muzykę Cartiego?
To by miał stary tyle copyrightów, ile ty nie masz w starych filmach, nie? Ty możesz uspokoić się z tym ciężarem, nie zrobić 9 dych. 5 do upadku. Dawaj, raz. Dwa. Robi, nie? Branda powaliła. Idealny moment, by zdjąć pump cover.
Ej, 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 właśnie nie wiem, czy za niedługo się nie kończy ta subskrypcja.
Bo jest takie chore ćwiczenie bane na właśnie dipach, które się nazywa, wiesz jak?
No.
Reverse dip.
Nie, dobra, bracie.
To takie coś jest. Czekaj, no serio coś takiego istnieje. Mi to Jeff Nippard to znalazł? Wysyłałem mu zdjęcia bez koszulki. Inverted shrug.
On ma też split przód tył. Daj to. To jest chore. Nie mogę, nie? Ważniejsza rzecz, jaką można zrobić po treningu, to popozować na dworze. Naczelny kark z siłowni. Cały trening się na mnie patrzał. Tu jest lepsze światło, co ty jesteś.
Teraz nie mogę. Chyba piękne ujęcie nabrał. Zoom na dzieci.
No nie nagrywaj dzieci! Ty ktoś do mnie dzwoni. Słychać. To dzwoni. Piękne. Mama do mnie dzwoni. Dobra.
Piękna mama.
Wyłącz raczej za darmo.
Ja bym nawet zapłacił. Tak widać.